Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w God of War. Na początku chciałam Wam powiedzieć, że z czystej ciekawości zobaczyłam kwestię tego kwiata rzeżuchy i powiem Wam, że faktycznie jest coś takiego jak rzeżucha łąkowa i tam jest autentycznie identyczny kwiatek, jaki był... Ej. Identyczny kwiat, jaki mieliśmy do...
Ogień nad tobą!
Ej, do zebrania, więc... Kurde.
Nie mogę się uwolnić!
Zostaw mojego tutaj Atreusa. Dobra, musimy tutaj... Kurde, plują we mnie z każdej możliwej strony. Musimy poczekać z atakiem do momentu, aż tutaj...
Mogę działać. Zmory. Mama mi o nich mówiła. Czyli naprawdę istnieją.
Zmory?
Tak. Wywołują koszmary. Albo nimi są. Nie pamiętam.
Patrzcie, tutaj są takie kule. Powinniśmy iść teraz do łodzi, z tym, że... Patrzcie, tutaj jest naprawdę sporo przejść różnych ciekawych.
Za tobą!
O kurde.
Gotowy! Lista!
Dobra. Pokonany. Więc myślę, że fajnie byłoby się w sumie tutaj porozglądać. Patrzcie, tam jest skrzynia. Dobra, czy ja to mogę przesunąć?
Nie jest ciężki?
Jest.
Nie wydaje się.
<laughs> Nie drąż, Atreusie, naprawdę. Dobra, zobaczmy, co jest w skrzyni. Mamy kolejną miękką stal. A raczej tutaj nie będę wskakiwać do wody. Tam jest skrzynia, patrzcie. Z tym, że jest pod wodą. Coś mi się wydaje, że jeszcze tutaj będziemy wracać, tak żeby dostać się do tych pozostałych lokacji, które na chwilę obecną nie są dostępne. Zobaczcie, tutaj mamy coś takiego.
Jakby taka lawa. Ciekawe. Też nie mogę na razie tego otworzyć. Myślę, że tutaj też to dopiero z czasem się będzie można tam dostać. O, kurczę, patrzcie, kolejna skrzynia. Tym razem złota. Ciekawe, co tutaj jest. O! Talizman skoncentrowanej witalności. Zwykły przedmiot talizman zapewnia przypływ zdrowia. Co to takie fajne? Kurczę. Dobra, no to bierzemy oczywiście. Przyciśnij L1 i kółko, aby aktywować. Zapewnia przypływ zdrowia. Ej, będziemy mogli się regenerować? Bierzemy to. A, czyli tak, mamy możliwość tutaj tułów, ręce, biodra i talizman. To jest nasz pierwszy talizman, jaki udało nam się zdobyć. Nie mam całego zdrowia, więc autentycznie możemy się regenerować. Kurczę, mega świetna sprawa. Bardzo dobra informacja. Zobaczmy sobie też, tak byłam ciekawa, jak te moce się prezentują. Też musimy <laughs> zacząć z tego korzystać, jakoś tak nie pomyślałam. Dobra, czy tutaj coś będzie? Nie ma nic. Gdzie, Atreusie? Czy widzisz coś więcej niż ja? Patrzcie, tam jest skrzynia. Jak się mogę tam dostać?
Teraz szybko dotrzemy do góry.
Płyń w stronę światła.
Nie wierzę, że tu jestem i robię te wszystkie rzeczy. Myślałem, że nigdy nie opuszczę naszego lasu. Albo nawet własnego łóżka.
Twoja
Poczekajcie tutaj na razie z tą rozmową. Ja powinnam się tu kierować, co prawda, ale...
choroba to nie twoja wina.
Wiem.
No dobra, to zatem płyńmy.
Chodzi mi o to, że to jest super.
Jak widzicie, po lewej stronie ten talizman nam się ładuje, więc fajna sprawa, że co jakiś czas będziemy mogli sobie po prostu...
To jest góra! Jesteśmy tak blisko.
Wpływamy na morską wodę.
Wow.
Skąd wiesz?
Nie czujesz tego?
Jeśli tak pachnie morze, to strasznie cuchnie.
Ha.
Spójrz tam! To Thor!
Thor, Bóg piorunów.
Tak! Nie sądziłem, że słuchałeś, gdy mama mówiła o bogach.
Rzadko. Czy mówiła o jakimś, który nie czuł bólu?
O! Brzmi jak Baldur.
Baldur.
Bóg Asów, syn Odyna i Friggi.
A Odyn jest królem.
Tak jest. Czemu pytasz?
Okej, wpłynęliśmy na Jezioro Dziewięciu. Mamy teraz zbadać ten posąg, który się tak tutaj świeci.
Widzę runy na jego piersi, ale nie mogę ich odczytać.
Zobaczmy.
Napisano: poświęć swą broń na środku zbiornika, a przebudzisz kołyskę świata. Znaczy, mamy wrzucić broń do wody? Dla ciebie to nie będzie problem. Zrobisz to?
Topór nie powrócił.
Dobra!
Co to jest?
To jest wąż świata!
Wow!
Zachowaj spokój!
Nie boję się!
Jaki ma nosek!
On mówi?
Tak! Podobno jest przyjazny!
A co mówi?
<clears throat> Nie wiem!
To niesamowite! Czekaj, tam w oddali jest wrak statku, widzisz? I ten posąg Tora, tylko teraz widać znacznie więcej.
Woda opadła, gdy wąż się podniósł.
A, dlatego tam nie było tej plaży, widzisz? A tam jest góra! Spójrz, ten budynek prowadzi od podnóża do Złotej Świątyni.
To wszystko było pod wodą.
Z wyjątkiem posągu. To dobrze, nie? Jest nawet dok. Tam, obok flagi. Najpierw płyniemy do doku, prawda? Będziemy pierwszymi od dawna, którzy po nim chodzili.
Znasz tego węża?
Jest jednym z gigantów. Jest tak wielki, że oplata cały świat i pożera własny ogon.
Bez przesady.
No nie wiem, wyglądał na ogromnego.
Zobaczmy zatem na mapę, ponieważ naprawdę potężnie nam się tutaj powiększyła lokacja. Zwróćcie uwagę, wyruszyliśmy z dzikiego lasu, idąc potem rzeczną przełęczą i aktualnie jesteśmy na Jeziorze Dziewięciu. Tutaj widzę też, że pojawiły nam się doki. Tutaj mamy Wyspę Śmierci, Żelazną Zatokę, Wieża Strażnicza. No i my tutaj weszliśmy sobie na świątynię Tyra. Zobaczmy, cóż tutaj na nas czeka. A, tutaj nie mogę się przemieszczać. Tu widzę, jakaś woda jest.
Jak sądzisz, długo tu stoi?
Od bardzo dawna.
To jest droga do góry?
Ojejku.
Na to wygląda.
Nie, nie, jeśli to nie brodaty gbur i jego szczeniak. Mam tu dla was coś fajnego.
Bro? Ale jak ty...
Nie twój zastrany interes. A teraz właśnie mam coś dla was. Tylko nie próbujcie czaić się na moje miejsce. Byłem tu pierwszy.
Jak on tu wlazł?
Dobra. Jak myślisz, czego chcę?
Zagrać nam na nerwach.
Gdy rozejdzie się wieść o moim sklepie, ludzie będą tu walić jak szaleni. Będą się zabijać, żeby tylko rzucić okiem na moje towary. Zobaczycie.
No to fajnie.
Wszędzie ci się tak śpieszy? Ech.
Pokaż tym razem, co tutaj masz do zaoferowania.
Łap! Widzicie te kamienie? Dzięki kluczowi Yggdrasilu możecie otworzyć magiczne wrota do gałęzi drzewa świata. To skrót między światami. Jeśli się na takie natkniecie, będziecie mogli tu szybko powrócić. Ale działają w jedną stronę. Tylko tu i nigdzie indziej. No i pamiętajcie, nigdy, przenigdy, pod żadnym pozorem nie myślcie zeskakiwać ze ścieżki, chyba że chcecie umrzeć.
Nie, raczej tego nie chcemy.
Okej, zobaczmy.
No to co będzie tym razem?
Talizmany rękojeści i zaklęcia są teraz dostępne w sklepach. Ulepszanie pancerza. Pancerz, podobnie jak reszta wyposażenia, może być ulepszany w sklepach. Wciśnij, aby przejść do menu ulepszania. Zobaczmy. Ulepszenie pancerza zwiększa jego statystyki, poziom siły, a także może dodać gniazda zaklęć. Czyli tak, mamy zakładkę stwórz, ulepsz, kup i sprzedaj oraz zgubione przedmioty. Nic tutaj na razie póki co w dalszym ciągu nie mamy, zatem zobaczmy, co my tutaj możemy sobie ewentualnie zrobić. Tutaj widzę, że to jest wszystko słabsze od naszego. Jeśli chodzi o ręce... W ogóle jak my tutaj finansowo wyglądamy? Mamy 19 koła. Tutaj też widzę, że słabsze. Co prawda trochę do obrony nam daje, ale zmniejsza szczęście i siłę, a ja nie chcę zmniejszać siły. Tutaj też mamy pojedynczy na czerwono. No to co to za interes? Żaden. Tutaj też. No żaden interes.
Tak, chłopcze?
Co to tutaj, kurczę.
Co jeszcze?
Dobra, zobaczmy rękojeść topora. Można wybierać różne rękojeści dla broni. Każda rękojeść poprawia statystyki i zapewnia unikatowe atuty. W zależności od twoich działań podczas walki rękojeść można ulepszyć, aby poprawić ich statystyki. O, to jest troszkę lepsza. A, ciekawe, czy one są jakoś ułożone od najlepszej do najgorszej. Ta mi tutaj plus 3 do siły i plus 3 do szczęścia. Ta daje plus 6 do run.
Kurczę, no każda coś odrobinkę daje. Dobra, może najpierw zobaczmy wszystko i na koniec zdecydujemy, co ewentualnie byłoby można tutaj ulepszyć. Talizmany. Zapewniają unikatowe efekty, które mogą pomóc w walce. Można je ulepszać w sklepie, aby zwiększyć ich skuteczność i skrócić czas odnowienia pewnych zdolności. No, <laughs> z racji tego, że no jakoś tak zawsze lubię inwestować w tę naszą żywotność i fajnie by było mieć troszkę ulepszoną tą runę, nie będę ukrywać. A co my tutaj możemy zrobić? My możemy stworzyć talizman. Tutaj jest talizman niezachwianej ochrony. Daje działającą kilka sekund niezniszczalną barierę, gdy zdrowie Kratosa spadnie do krytycznego poziomu. Czyli tak w takim ostatnim momencie będzie nas tutaj ta runa ratowała. A raczej talizman. A tutaj talizman niezachwianej potęgi daje krótkotrwałą premię do siły, gdy zdrowie Kratosa spadnie do krytycznego poziomu. Chyba ten mój mi się najbardziej podoba póki co. Tutaj możemy sobie poulepszać. Lewiatan nie mogę. Potrzebuję mroźny płomień do szpona.
Zrobić coś dla ciebie?
Potrzebujemy twardą stal. My chyba póki co tylko tą miękką znajdujemy.
Znowu ty.
Kołczan szpona. Skraca czas przeładowania strzał szpona. Ale kurczę, 5000 aż? I talizman. Ten mi się naprawdę podoba. A, on ma dopiero pierwszy poziom z 4. Zapewnia przypływ zdrowia. Wiecie co, ja tak coś mocno czuję, że chyba to będzie jeden z tych talizmanów, który będzie mi towarzyszył praktycznie przez całą grę, bo chyba jest najlepsza opcja, że mogę sobie dodać życie w momencie, kiedy nie ma tych kamieni zdrowia gdzieś w okolicy najbliższej. Ale tu potrzebujemy pyłu światów. Ciekawe, czy to będzie można znaleźć, czy będzie też można gdzieś ewentualnie kupić. Co możemy kupić? Zaklęcia. Symbol groźby. Zaklęcie zwiększające wartość witalności o 3. Za tysiaka. Ej, nie jest głupie, ale tu jest jakaś ograniczona ilość tych zaklęć, które mogę sobie gdzieś tam korzystać. Symbol sprzeciwu. Zaklęcie zwiększające wartość czasu odnowienia o 3. Symbol sprytu. Zaklęcie zwiększające wartość run o 3. Symbol cieni. Zaklęcie zwiększające wartość szczęścia o 5.
Powiem wam tak, zobaczmy sobie. Może tutaj po rozwinięciu, o co chodzi z tymi kwestiami. Siła zwiększa obrażenia od wszystkich standardowych ataków. No to takie logiczne, nie? Runy. Zwiększa obrażenia runicznych ataków i żywiołów. Obrona redukuje otrzymywane obrażenia. Witalność zwiększa maksymalną wartość zdrowia i łagodzi reakcję na trafienia przez wrogów. Szczęście. Właśnie to mnie interesowało, co to jest za szczęście. Zwiększa szanse na aktywowanie atutów. Zwiększa zdobywane i tutaj punkty doświadczenia i srebro. To szczęście też nie jest głupie, nie? Czas odnowienia. Skraca czas odnowienia runicznych ataków, runicznych przywołań i talizmanów. No fajnie by było sobie przyinwestować na pewno w siłę, na pewno w witalność i w to szczęście. No obrona też jest dosyć istotna. Coś możemy sprzedać. Sprzedaj maski w sklepie, by zarobić nieco srebra. Nie przydadzą ci się podczas podróży. Okej, no to no chyba najważniejsze jest to, że te maski jakoś znajdujemy.
Dobrze, że martwisz się o szczegóły.
Maski znajdujemy, czyli te wszystkie zabawki, maski, inne pierdoły, które znajdujemy, możemy sprzedawać, bo one się nam liczą jakoś tam do tych statystyk znalezionych przedmiotów, ale nie są nam potrzebne, więc w sumie fajnie, bo 5 koła za to dostaliśmy. No to powiem wam tak, tutaj na pewno chciałabym rękojeść topora sobie ulepszyć i zrobię tutaj tą wyważoną wojenną rękojeść, chociażby dlatego, że daje nam punkty siły i szczęścia. Nice. Z tego się teraz bardzo cieszę. O, można teraz ulepszyć. O, kurczę, no. Duża szansa na zyskanie daru siły przy każdym skutecznym uderzeniu kata. No może nie będę tego na razie ulepszała, chociaż to jest chyba jedna z niewielu rzeczy. Tutaj możemy też ten czas przeładowania sobie ulepszyć. Ja bym chciała kupić zaklęcia. Chciałabym kupić zaklęcie witalności. Przynajmniej na razie mi się może przyda. I zaklęcie szczęścia. Nie kosztuje dużo. I rozumiem, że one się tak automatycznie wzięły.
To jak? Chcecie posłuchać złotych myśli Broka?
Może zaraz. Ja najpierw chciałabym zobaczyć tutaj, jak nam się ten ekwipunek prezentuje. Tutaj mamy lewiatan poziom drugi, siła 25.
I tutaj mamy rękojeść topora. Mieliśmy drewnianą i kupiliśmy sobie tą nową, która tam oczywiście jest troszeczkę silniejsza. No to się mega cieszę. Też tutaj widzę, że różne kolory się pojawiają. A nie, dobra, obydwa mają zielone. Dobra, cofam to. Jeśli chodzi o kwestię tarczy i łuku, nic tutaj nie możemy zrobić, ale jeśli chodzi o pancerz, dobra, też nie widzę, żeby tutaj jakby przejść do gniazd, też nie mamy żadnych zaklęć. Ej, bo ja teraz kupiłam zaklęcia. Teraz zastanawiam się tylko, czy musimy je jakoś... Właśnie, patrzcie. Kupiłam zaklęcia i fajnie by było je też użyć, co nie? Czyli tak, tutaj sobie witalność użyjemy. Czyli możemy tylko 3 używać. Dobra, w takim razie mamy jeszcze jedno, bo tutaj mamy tak, w pierwszym mamy obrona 2, teraz mamy witalność 3. A i widzicie, te runy też mają różne kolory. Ta pierwsza nasza, którą gdzieś tam znaleźliśmy, miała zielony kolor, teraz te, co kupiliśmy, mają niebieskie. Teraz w takim razie użyjmy sobie jeszcze symbol cienia, czyli szczęście plus 5. Chociaż teraz się zastanawiam, czy to był dobry pomysł, żeby to kupować, ale jak już mamy, to niech będzie. Czy możemy sobie coś kupić z kwestii umiejętności? Mamy 760 punktów doświadczenia. Ej, co to za runy wywołuje? Czy niby mogę kupić, ale coś tam jest na czerwono. Muszę się zastanowić też, z których umiejętności będziemy korzystać, tak żeby nie wydawać jakoś bez sensu tych punktów doświadczenia. Okej, czyli teraz co? My musimy się kierować w tę stronę i tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!